Barokowy obiekt stał się nowoczesnym centrum kultury, w którego przestrzeniach będzie mogło się odbywać wiele ciekawych wydarzeń.
Cieszę się, że Centrum Kultury, które jest odpowiedzialne za to, aby natchnąć duchem to miejsce, przygotowało wiele ciekawych elementów, które składają się na całość tego projektu. Otóż mamy i pamięć właśnie o historii, o przodkach, czyli Izbę Pamięci. Mamy odniesienie się do pięknych tradycji pożarniczych w Suchej Górnej w gminie Polkowice, czyli salę Młodego Strażaka, ale również miejsce do warsztatów, do szkoleń, czyli do tego wszystkiego, co powinno aktywizować lokalną społeczność.
Pałacem zarządza Centrum Kultury w Polkowicach. Dziś obiekt jest w pełni wyposażony i gotowy, by z pełnym rozmachem rozpocząć nowy etap działalności. Chcemy, aby pałac stał się miejscem tętniącym życiem kulturalnym, mówią jego pracownicy.
Mamy salę widowiskową, w której będą się odbywały i koncerty, i kabarety, i spektakle teatralne. Już 13 kwietnia odbędzie się koncert w ciemności. To jest taki spektakl słowno-muzyczny. Można leżeć i odsłuchiwać sztuki i można siedzieć, także zapraszam już serdecznie do sali widowiskowej Pałacu. Będzie się działo dużo.
Podczas niedzielnej uroczystości wystąpił zespół Chilla Quartet. Przygotowano również pokaz laserowy wraz z animowaną historią pałacu. Można było również obejrzeć wystawy przedstawiające historię obiektu. Były również warsztaty majsterkowania, krawieckie czy młodego astronoma. Remont pałacu trwał 6 lat i kosztował blisko 15 milionów złotych.